Witam, witam. To Dominik Wróblewski i w ogóle to ja jestem informatyk i ja koduję programy. I tu mam takie trzy piękne programy do pokazania. To zaraz je pokażemy. Tylko muszę poprawić. No to zaczynamy od programu numer 1. Zaczynamy od pierwszego programu. Widać, piękna nazwa. Dobra. No to co, chyba odpalamy ten program. Cyk. Bardzo prosty program. Mamy tutaj test na IQ. Wpisujemy, ile posiadamy IQ. Na przykład ja wiem, że posiadam 200 IQ. Sprawdzamy. I nasza maszyna oblicza nam, że posiadamy 200 IQ. Kto by się spodziewał? Oczywiście mamy też zabezpieczenia, ponieważ za bardzo nie da się mieć na przykład minusowego IQ, więc mamy tutaj powiadomienie, że na pewno nie mamy tyle, ponieważ wiadomo, IQ nie da się mieć minusowego. Mamy też zawyżenie przed za dużym IQ, na przykład jak masz 1000 IQ, co jest chyba raczej niemożliwe, też ci pokażę, że nie masz tyle. Więc wszystko jest zabezpieczone. No to idziemy do drugiego programu. Następną aplikacją jest aplikacja konsolowa, która jest bardzo ciekawa. Nazywa się Nie pisz luj. Jak można wydedukować, kiedy napiszemy słowo luj, przegramy. Na szczęście, jak przegramy, to wiadomo, się przegra i tak dalej. Jeśli chcemy wyjść, to piszemy tak. Ale jeśli napiszę nie, to mi pisze, że i tak wyjdę. No i wyjdę w sumie. Jest też możliwy jeden scenariusz, który polega na tym, że nie napiszemy luj. Wiadomo.
To nie napiszmy luj, na przykład nie napiszmy. I wygrywamy wtedy. Prosta zasada. Wszystko fajnie. Jak napiszemy tak. Oj, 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 oj. Jak napiszemy tak, to wiadomo, wyjdzie nam aplikacja. No to takie leciutkie aplikacje. Idziemy do następnej. No, następną aplikacją to jest kalkulator. Taki, ktoś by powiedział, że skopiowałem od firmy Microsoft tworzącej system Windows. Pomysł na kalkulator, ale jakby tutaj nie popatrzeć, po pierwsze oni mają więcej funkcji, <laughs> po drugie mamy odwrót klawiatury, więc i guziki wszędzie, wszystkie są inaczej. Ten projekt był trochę taki trudny, ponieważ trzeba było wymyślić, jak zrobić, żeby te liczby się układały tak, nie zamieniały się w sensie nie dodawały się, ale to działa. Na przykład możemy zrobić 15, dodać 15, no i to jest 30, wiadomo. Możemy na przykład zrobić 1.5. Nie możemy już wtedy kropki kliknąć, ponieważ kropkę można wcisnąć tylko jeden raz, jak wiadomo. Do tego możemy na przykład dodać minus. To też jest ciekawa funkcja, możemy minusa użyć. Możemy dodać do tego minus 0,5. No i to będzie 1. Wiadomo, działa też odejmowanie. To jest 0, wiadomo. Działa też mnożenie. 2 razy, nie, 2 razy 2 to 4. Dzielenie też działa. 4 podzielić na 2 to jest 2. Ja chyba użyłem w ten floata użyłem, więc to nie jest najwięcej ile można, ale dzięki temu można przecinki używać. Zobaczmy, czy takie liczby nam doda.
No właśnie. Mamy tutaj kombinację liczb i literek. Wiadomo. No to idziemy do następnej aplikacji. You like this? O, mamy ostatnią aplikację. Ciekawa nawet jest ta aplikacja, nie powiem. Ale kiedy ja to robiłem? Około miesiąc temu. No to jest gra polegająca w większości na RNG, Random Number Generator. Jak grać? Się jeszcze nie wczytało wszystko. Celem gry jest pokonanie przeciwnika przez usunięcie mu wszystkich punktów życia. Używamy prostego wzoru na atak, ostrość miecza razy siła odjąć obronę. I po wygranej walce dostajemy expa, którego możemy wydawać na ulepszenia naszych mocy. To zacznijmy. Statystyki wszystkie są losowe, oprócz siły heala. Idziemy na walkę. Tu mamy moje życie, tu mamy życia przeciwnika. Możemy się uleczyć. Leczenie. Może nam też uleczyć jak więcej niż posiadamy ogólnie życia. Mamy tutaj manę. Heal kosztuje 15 many, atak specjalny 10 many. Jak atakujemy zwykle, to mamy 20% na nietrafienie. Nasz przeciwnik też ma 20% na nietrafienie. Jak używamy ataku specjalnego, to nigdy, nigdy nie ma czegoś takiego, że nie trafimy. Widać, zadano 111 obrażeń. Przeciwnik zadał 120 obrażeń. Więc nadal mam więcej życia. <laughs> Co? 68 obrażeń zadałem. Nie. O, przeciwnik nie trafił ataku. Też dostajemy manę za każdy atak, bo to nie opłacałoby się w ogóle. 70 mało zadaje. Używamy ataku specjalnego. Atak specjalny często zadaje bardzo dużo obrażeń. Wygraliśmy. Mamy też chyba 10% na to, że znajdzie się drugi przeciwnik i będziemy musieli walczyć. Tam uleczy nam chyba 150 życia i będziemy musieli walczyć z przeciwnikiem następnym.
Ale na razie mamy to. Mamy tutaj ulepszenia. Możemy na przykład sobie ulepszyć siłę naszą. O, nie mam wystarczająco expa. Ta, mogę jeszcze pokazać moje umiejętności skreczowe. Mamy jeszcze grę, którą zrobiłem rok temu. Ale skąd on achievement? Mamy tutaj piękne, rozpikselowane obrazki. Symulator Piotra Izaka Skowerskiego. Kliknijmy guzik. <laughs> Mamy tutaj broń, którą najczęściej wypadała ze skrzynki naszego streamera, youtubera. Kiedy w nią klikamy, dostajemy suby.
Dobra, możemy już skończyć tą cringe'ówę. Tu pracuję nad następnym programem. O i to wszystko raczej. Koło fortuny. Dzień dobry, do widzenia. Ale będzie dużo montowania.
Prawie obleciał mnie blady strach. Myślałem przez chwilę, że mrówek brak. Z moją postacią pognamy w piach. Ratunek nam niosą dziś kraby w grach. Ej, kraby w grach, kraby, kraby w grach. Kraby, kraby w grach, kraby w grach, kraby, kraby w grach. Kraby, kraby w grach, kraby w grach, kraby, kraby w grach. Kraby, kraby w grach, kraby w grach, kraby, kraby w grach. Kraby w grach, kraby, kraby w grach. Kraby, kraby w grach, kraby w grach, kraby, kraby w grach. Kraby, kraby w grach, kraby w grach, kraby, kraby w grach. Kraby, kraby w grach, kraby w grach, kraby, kraby w grach. Kraby, kraby w